dwudziestego ósmego października, niedziela. Jesteśmy w ogrodach pana Kapiasa na wycieczce. No tu wielka niespodzianka, ponieważ wszystko jest pokryte śniegiem. A to są platany, pięknie przycinane. Pięknie to wygląda. Uhuhu. Tyskie ponad wszystkie. Trochę jest zimno. Miłorząb. Miłorząb japoński.
A to my to mamy genau to.
Uhuhu. Ale też, że nie wprowadził biletów. No to jest... Pewno tam będzie jakaś sprzedaż na końcu. A to jest w ramach takiej promocji. Ale trawy się położyły. Co to jest? Piszę. No bambus to jest trawą. No to może być jakiś, a nie, no chyba nie bambus, ale trawa.
Trawa jest jakaś, ale podobno liście ma jak bambus.
Tak, tak. To się położyło.
Podobno liście.
A to jest taka kaszana, długa. Ogród wiejski, ogród ciszy. Piękna kapliczka. A tu mamy świętego Franciszka z Asyżu. Święty Franciszku, módl się za nami. Gniazdo bocianie. No, a tak by to wszystko wyglądało, gdyby dzisiaj nie pięknie kwitnie roślina. W takiej chałupce są inne piękne kwiaty. Nawet święty Franciszek z Asyżu tutaj jest w kapliczce. Tam ma kapliczkę piękną.
A tu widać chata polska, tu zabudowania gospodarcze i dalsza część ogrodu całkowicie pod śniegiem. Ogród pana Kapiasa w Goczałkowicach. Ojej, jak to jest wielkie. Ogród zachodzącego słońca, ogród zimowy. No, jeszcze parę minutek i wszystko przykrywa śnieg. To już nawet byśmy mogli zobaczyć to dzisiaj ze względu na pogodę. Niewiele będzie widać, bo wszystko przykrywa śnieg. Tarasy widokowe. Trzeba tu przyjechać, jak nie będzie śniegu. To jeszcze można będzie coś zobaczyć. Dzisiaj to niestety wszystko jest pod białą pierzynką. A tu fragment takiej obudowy jak, jak w kopalni. I dalsza część ogrodu.
I tu się kończy.